Widzowie, dzisiaj będziemy grać w Binka. Będziemy dzisiaj go przebierać. Śmiesznie. Dobra, to pójdziemy na pokój. Gdzie ten pokój? O, jest. Teraz szukamy jego strój. Jest. Tu. Założymy. Przy niego buciki. O, są. O, widzicie, jak ładnie. Właśnie przykro mi, ale Bing mówi po angielsku, bo nie umie po polsku. Dobra, teraz pora nocka. Teraz pora nocka. Bing sobie umyje ten zęby. Gdzie ta szczoteczka? O, przedtem ją widziałam. Jest. A mam. Dobra. Już skończył. Teraz musi wytarnąć buzię od tej pasty. Tak jak ja zawsze gotuję do szkoły. I idzie spać. To, widzicie, to jest jego piżama. Dobra, idzie spaciu, spaciu. Czekamy 2 godziny. Dobra, zrobiło się rano. Bing się gotuje do szkoły. Oj, Bing źle się ubrał dzisiaj. To musiał inaczej znowu się ubrać. O, widzicie, jak ładnie? Dobra, jeszcze został ostatnie. Idzie jeszcze do szkoły i wróci do domu i już nie ma. Siema, Bing. See you later, Bing. O, jeszcze Bing! Zarzuć sobie kurtkę, może się przeziębić. Okej, czekamy 2 godziny. Czekamy. Dobra, już Bing przyszedł. Ściąga sobie koszulę i zostawię lunchbox. Nie wiem, co tu się dzieje. Zaraz widzowie, ja zaraz do was przyjdę. Czekaj, bo muszę coś porobić z tym Bingiem. Co tu się dzieje? Dobra, gotowe widzowie. To już tyle. Koniec. Pa widzowie, cieszę się. Dobranoc.